Cześć i czołem, witam was serdecznie. Zaczynamy zabawę z ostatnią kolejką Serie A w tym sezonie. Na samym starcie zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Na początku powiem o promocji, wrzucimy konkurs pięć dyszek do zgarnięcia, no i polecimy z kuponem. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie macie konta w eWinner, to jest polski legalny bukmacher, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego sto pięćdziesiąt pięć V I P. Tak jak widzicie teraz na grafice, no to możecie sobie zagrać pierwszy kupon obojętnie jaki za sto siedemdziesiąt sześć złotych i czternaście groszy, choćby taki kupon jak na tym filmie. Jeżeli on nie wejdzie, wróci do was sto pięćdziesiąt pięć złotych. Różnica to jest oczywiście podatek, ale tą kasę możecie od razu wypłacić. Nie ma tu żadnych ukrytych obrotów, żadnych haczyków, wraca to na konto depozytowe i od razu można, można sobie kasę wypłacić albo grać dalej. Oczywiście jeżeli kupon wejdzie, kasa również jest wasza, nic nie trzeba obracać, więc jeżeli ktoś nie ma konta, no to na tą ostatnią kolejkę warto sobie założyć i taki pierwszy kupon z buta zrobić. Jeżeli wejdzie, kasa jest wasza i, i można się cieszyć, a jeżeli nie wejdzie, to tracicie tylko podatek, ale kasę też można wypłacić. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Kod promocyjny sto pięćdziesiąt pięć V I P, rejestracja dwie minuty. A teraz lecimy z konkursem. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć pięć dych? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Atalantą a Interem. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z eWinnera, typujemy do dwudziestej czterdzieści pięć. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez loginu gracza na eWinner nie biorą udziału w zabawie. Jeżeli chodzi o konkurs i wstęp, to by było na tyle. Lecimy z typami. No i na sam początek oczywiście zapraszamy do, do grupy naszego dobrego kumpla, Strefa Typów. Macie tam kolejny konkurs na dzisiaj, a jeżeli jeszcze go nie ma, to na pewno będzie dodatkowo mnóstwo moderowanych postów codziennie, dużo dyskusji, dużo typów, dużo kuponów. Pierwszy link w opisie pod tym filmem, skakujcie, a teraz lecimy z typami. W ostatniej kolejce włoskiej Serie A spotkają się dwie drużyny o zupełnie innych nastrojach. Napoli tylko czeka, aby obecny sezon się zakończył i widać to po wynikach. Łatwe przegrane z Interem czy Parmą, z kolei u siebie zwycięstwa ze znacznie słabszymi ekipami Sassuolo czy Udinese. Ekipa Piotra Zielińskiego i Arka Milika nie ma już szans na przeskoczenie Milanu w tabeli, nie ma też szans spaść niżej, nie gra zupełnie o nic. Inaczej jest w Lazio, tam Ciro Immobile niemalże zapewnił sobie złotego buta. Ekipa wciąż ma szansę na wicemistrzostwo kraju, dlatego pewne jest, że będą walczyć o zwycięstwo do samego końca. Wyniki również to pokazują. Lazio wygrało trzy ostatnie spotkania z rzędu. Naszym zdaniem Rzymianie podtrzymają dobrą passę i na zakończenie sezonu po prostu nie przegrają w Neapolu. Gramy tutaj remis lub zwycięstwo Lazio. Drugi i drugi typ. W dwunastej kolejce norweskiej Eliteserien wicelider z Molde jedzie na wyjazd do będącego tuż nad strefą spadkową Sandefjord. Molde ostatnio w dobrej formie, cztery z ostatnich pięciu meczów wygrali minimum trzema golami. Noga powinęła się jedynie z Bodo Glimt, które na chwilę obecną jest jednym z faworytów do mistrzostwa i pewnie przewodzi stawce ligowej. Sandefjord prezentuje się znacznie gorzej, przegrywając z faworytami bez żadnych argumentów. Tak było w meczu z Rosenborgiem, Stabæk, Haugesund czy ostatnio z Kristiansund. Molde jest zdecydowanym faworytem meczu, dodatkowo strzela bardzo dużo goli. Naszym zdaniem również dziś pokona swojego przeciwnika i w meczu będą minimum dwa gole. No i tak prezentuje się nasz kupon, który jak zawsze Wam pokazujemy, jak to poglądowo u nas wygląda. Przypominam, jeżeli założycie konto Winner z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, I użyjecie kodu promocyjnego sto pięćdziesiąt pięć V I P, to macie zwrot stawki za pierwszy, ewentualnie przegrany kupon właśnie na taką kwotę. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie i zapewne słyszymy się jutro. Kciuki za kupon. Życzę wam wysokich wygranych. Na razie.